Przejrzałam wszystkie książki i nie znalazłam nic o tym, że inne stworzenie niż kucyk może dostać znaczek.
Ale Gabi przyleciała z bardzo daleka, żebyśmy jej pomogły. Musi być jakieś rozwiązanie.
A czy nie znasz takiego zaklęcia, które sprawi, że jej znaczek się pojawi?
O, nie wiem, czy wy pamiętacie, ale używanie magii do zdobycia znaczka nigdy nie dawało dobrych efektów.
O, racja.
Racja.
Dziewczyny, przykro mi. Nie mogę powiedzieć, że to jest całkiem niemożliwe, ale szanse, żeby Gabi dostała znaczek, są raczej małe. Cała moja wiedza podpowiada mi, że to się nie wydarzy.
O nie, biedna Gabi. Ładne jabłka. I co jej teraz powiemy?
Słuchajcie, to jest fatalne! Gabi naprawdę w nas wierzy, ale my ją zawiedziemy.
To jakie jest rozwiązanie?
Hmm. Słuchajcie, dziewczyny, to nic. Nawet jeśli nie pomożemy Gabi zdobyć znaczka, to możemy zrobić to, w czym jesteśmy dobre. Możemy jej znaleźć życiowy cel.
Myślę, że w tym przypadku z gryfami jest tak samo jak z kucykami, czy z innymi mieszkańcami Equestrii.
Ale musimy jej to naprawdę przejrzyście wyjaśnić. Wiecie, kryształowo przejrzyście.
Tak!
Uwaga, lecę! Hejka, cudowna, cudowna znaczkowa ligo! Wiem, że znalazłyście sposób, żeby mi pomóc, bo jesteście genialne!
Otóż, Gabi, przegadałyśmy to i myślimy, że być może umiemy ci pomóc, ale w trochę inny sposób niż ty myślisz. Widzisz, jeśli chodzi o otrzymanie przez ciebie znaczka...
Ja dostanę własny znaczek! U!
Czekaj! Nie dałaś mi dokończyć!
Um, ja myślę, że to nie było dość przejrzyste.
Własny znaczek, własny znaczek! Ja dostanę własny znaczek! Tak! Uhu!
Ona ciągle szaleje. Czego potrzeba, żeby gryf poczuł się zmęczony?
Jak myślisz, jaki to będzie znaczek? Może błyskawica? Wybuchający wulkan? Może być nawet słoik marmolady? Będę go kochać, jaki by on nie był!
Chwileczkę, ściągnij wodze, Gabi. Musimy sobie coś wyjaśnić. Na pewno możemy ci pomóc odkryć twój cel, ale znaczka prawdopodobnie nie dostaniesz.
Co?
To prawda. Twilight mówi, że jej zdaniem tylko kucyki mogą otrzymywać znaczki.
Och, <laughs> to wszystko? Przez chwilę się zmartwiłam. <laughs> No wiecie, zawsze może być ten pierwszy raz, nie? I ona nie powiedziała, że to jest niemożliwe, prawda?
No, nie tak do końca.
Ale jeśli komukolwiek to ma się udać, to właśnie wam. Chyba jeszcze nic straconego.
Wiesz co, Gabi? Mogę ci obiecać, że zrobimy wszystko, żeby ci pomóc w zdobyciu znaczka.
Och, na pewno się uda! Ja to czuję!
I ta znowu szaleje.
Dlaczego przed chwilą obiecałaś jej coś, czego się nie da zrobić?
Wiem, jakie to uczucie tak bardzo o czymś marzyć. A fakt, że to się jeszcze nie zdarzyło, niczego nie przesądza. Może dążenie do niemożliwego nie jest takie złe.
Nigdy się tego nie dowiemy, jeśli nie spróbujemy.
Dobra, ale od czego mamy zacząć?
Od tego, co zawsze. Od starej, dobrej planszy znaczkowej ligi.
Pierwsze, co trzeba zrobić, to znaleźć twoje powołanie.
Bez tego nikt nie dostanie znaczka.
Ale ekstra! Zróbmy to!
W czym jesteś dobra? Uprawiasz jakiś sport?
Czy lubisz tańczyć?
A może wolisz śpiewać? Ja uwielbiam śpiewać. La, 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 la!
Ua, ja to bym chciała spróbować wszystkiego, jeny. Nawet nie wiem, co wybrać.